Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 24 godziny od momentu, gdy oglądasz ten film i nieważne kiedy do Ciebie trafił, nieważne jaki masz znak zodiaku. Tutaj jest dla Ciebie wiadomość. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie, a w drugiej części czytania zobaczę, co się może wydarzyć, co idzie w Twoją stronę. Będą też słowa mocy, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne dla wielu osób, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. I teraz proszę o wskazówki. Jaka energia prowadzi Cię przez następne 24 godziny? Wow, szybko się pokazała. Wow, <laughs> numer anielski 420. Relaks. Tutaj to jest czas, w którym wiele osób zda sobie sprawę, że czuje się zmęczonymi. Poczujesz zmęczenie, przepracowanie, zmęczenie jakimś tematem też, to nie musi być w pracy. Generalnie poczujesz, że potrzebujesz przerwy od wszystkiego i wszystkich. Jeśli możesz to zrobić w te 24 godziny, super. Zaplanuj sobie relaks. Może zaczynasz urlop. Każdy to ogląda w trochę innym momencie. Jeśli nie jest to dla Ciebie możliwe, żeby się zrelaksować tak porządnie teraz w tym czasie, to warto zaplanować to na najbliższy czas. Może będziesz bukować urlop, może będziesz planować coś na weekend, ale naprawdę tutaj relaks jest potrzebny, chociaż też czuję, że dla wielu osób wszechświat, dla tych, którzy potrzebują teraz, zaraz i koniec, to wszechświat zrobi jakieś roszady kalendarzowe, roszady planu dnia, po to, żeby wyszło na to, że w sumie to masz czas się zrelaksować. <laughs> Więc bardzo przyjemny przekaz. Za chwilkę w drugiej części czytania zobaczę, jak ta energia może się zamanifestować, co może się dla Ciebie wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na YouTubie i moje social media.
A jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne, amulet ochronny albo specjalny amulet z osobistą intencją, taki amulet jest ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Mój adres mailowy jest w opisie, znajdziesz go też na kanale. Dobrze, to teraz co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć przez te 24 godziny. Oho, moment. <laughs> Dobra. Karty nam się tutaj pokazują, które chcą wyjść. Dobra, jeszcze to poukładam za chwilkę. O. Aha. Okej. Zaraz się dowiesz, co tutaj może się dziać. Ale czuję dużo spokoju od tego czytania. Dobrze, pierwsza karta. Zauważaj znaki. Niektórzy sobie myślą, ja nie muszę odpoczywać, spanie jest dla słabych. Zwłaszcza dla tych wszechświat będzie wysyłał znaki. Musisz odpocząć, potrzebujesz odpocząć, zatrzymaj się. Jeśli zostaną zignorowane, to czuję, że wszechświat zatrzyma w inny sposób. I też czuję przekaz, że właśnie dla tych, którzy się zrelaksują, może nawet pomedytują, to będą jakieś wskazówki, znaki od wszechświata przychodzić. Pojawi się nowy przyjaciel. W trakcie tego relaksu, urlopu, dla niektórych może pojawić się jakaś nowa osoba do przyjaźni. To też może być dla Ciebie jakiś znak osobisty. Czas zostawić przeszłość za sobą. No właśnie, niektórzy też potrzebują odpocząć, bo zamykają jakiś rozdział w życiu, albo właśnie w tym czasie relaksu, rozważań dojdziesz do tego, że chcesz zostawić przeszłość za sobą w jakiś sposób.
Kłótnie, nieporozumienia. No, może się coś takiego wydarzyć przez te 24 godziny. Zobaczymy, czy będzie wskazówka z kim. Ze starszym mężczyzną. To może być starszy mężczyzna, szef, ojciec, wujek, dziadek. No oczywiście może być też kobieta, czytanie kolektywne, ale jest tu energia męska, więc kłótnia, nieporozumienia też mogą być a propos tego, co zrobić. Może ty chcesz odpocząć, a ktoś ci mówi, że nie, że teraz nie wolno. <laughs> Tak jakby ktoś mógłby ci powiedzieć, kiedy masz odpoczywać, a kiedy nie, bo ten ktoś na pewno wie, że ty się nie czujesz zmęczony. Widzę taką sytuację, nie daj sobie powiedzieć, że teraz to nie jest twój czas na odpoczynek, bo ja tak uważam. Także tutaj jakieś sprawy ze starszym mężczyzną, ze starszą osobą. Presja lub przytłoczenie, no mamy to. Ktoś chce na ciebie naciskać albo naciska właśnie, że nie ma relaksu, nie ma odpoczynku. Działaj, może to być szef. No tutaj nie można się dać, mimo że jest ta presja. Załatwisz ważne sprawy. Czyli tutaj wszechświat mówi, że jeśli naprawdę musisz coś załatwić, zrobić, to zrób te niezbędne rzeczy, to szybko będzie zrobione, jeśli czujesz taką presję, ale pamiętaj o tym, żeby mieć przestrzeń na odpoczynek. Także załatw tylko te ważne sprawy, resztę można później. Strzeż się fałszywej przyjaźni w miejscu pracy. No, jeśli w miejscu pracy pojawił się ktoś nowy ostatnio, no to trzeba być uważnym na znaki, tak? Bo dla jednych to jest dobra osoba, dla innych może być fałszywa. Także też tutaj wiele osób ma potrzebę przemyślenia tego, przemedytowania. Nie widzisz czegoś, oczyść myśli. No właśnie, co by to nie było, w jakiej sferze życia potrzebujesz oczyścić swoje myśli. Twój umysł nie może się zrelaksować. Także naprawdę potrzebujesz tego oddechu. Nie wymyślisz niczego w presji i przytłoczeniu. Twoje życzenie się spełni. No właśnie, tutaj czegoś nie widzisz, jakiegoś schematu, znaku, wskazówki od wszechświata. Cokolwiek to jest, nie widzisz tego, ale jak tylko to zobaczysz, to przybliżysz się do spełnienia swojego marzenia. Czy to będzie teraz przez te 24 godziny? To już będzie różnie dla różnych osób, nie ma tu wskazówki konkretnej, ale jest to możliwe, tak? Twoje życzenie się spełni.
Dobrze. Ktoś jest o ciebie zazdrosny. No właśnie, możliwe dla tych, dla których życzenie się spełnia, jest jakaś osoba w polu nieszczera, która no zazdrości tego. Widzę historię, na przykład trudno jest dostać urlop w twojej firmie tak na szybko, ale ci się udaje, a komuś się nie udało wcześniej, no i jest jakaś gorycz tutaj. Oczywiście to może być inna historia. Dostosuj to do siebie, ale jest tu jakaś zazdrość. Odcięcie od kogoś lub czegoś, poluzowanie więzi. W tym czasie relaksu, przemyśleń możesz wyraźnie właśnie zobaczyć coś, czego nie widzisz. Że na przykład w miejscu pracy ktoś jest nieszczery, albo ktoś, kto jest członkiem rodziny, wstrzymuje twój rozwój presją, przytłoczeniem cię swoimi sprawami, czy też sprawami, które uważa ta osoba, że muszą być twoje, że teraz masz robić to i koniec. Tutaj trzeba poluzować, odciąć się bądź postawić granice. To jest bardzo istotne. Bez tego odcięcia się od kogoś toksycznego, od toksycznej sytuacji, albo bez tego poluzowania więzi, czy postawienia granicy, bo tutaj też czuję ten przypadek, bez tego nie ruszysz naprzód. Potrzebujesz to wyraźnie zobaczyć, co jest do odcięcia, do oczyszczenia, dlatego potrzebujesz tej chwili relaksu, żeby mieć czas na to, żeby to poczuć, zobaczyć, bo teraz tego nie widzisz. I jak to zobaczysz i zrobisz ten proces, to spełni się twoje marzenie. Bardziej czuję, że w przyszłości niż przez te 24 godziny, ale oczywiście wszystko jest możliwe. Dobrze, dalej. Wkrótce pojawi się nowa miłość, szczęście w istniejącym związku. No tutaj mocna wiadomość, że jeśli jesteś w toksycznej relacji, to to odcięcie się jest początkiem czegoś nowego w twojej energii. Możesz się uwolnić i nie bój się, że zostaniesz sam, sama. Nowa miłość w odpowiednim momencie się pojawi. Jeśli jesteś w relacji i nie czujesz, że chcesz odejść, tylko że jest tutaj coś do uzdrowienia, wypowiedzenia, zobaczenia, to nieporozumienie jest do wyjaśnienia, to nabierz do tego wszystkiego dystansu, zanim znowu porozmawiacie. I wtedy rozwiązanie się znajdzie. Tutaj wszystko jest do naprawienia. Plotki i obmawianie. No właśnie, tutaj dalszy ciąg tego, że są jakieś fałszywe osoby w Twoim polu, trzeba je rozpoznać, jeśli nie wiesz, kto to jest, wyczuć. Właśnie dlatego wielu potrzebuje dystansu, bo to też jest ktoś bardzo mocno manipulujący, bo ty tego nie widzisz, że są te manipulacje.
Możesz się tego dowiedzieć. Oto też może być kłótnia, nieporozumienie. To wszystko ma Cię doprowadzić do takich refleksji. Jakie relacje chcę pielęgnować, gdzie chcę być, a co już chcę zostawić za sobą. Dobrze, to teraz jeszcze Twoje słowa mocy. Potężne afirmacje, wskazówki od Wszechświata. Oho. Nie, jeszcze nie jasne, bo tam mamy ta i ta się jeszcze wygięła. Także dwie afirmacje dla Ciebie. Wow, <laughs> przeszłość jest za mną. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. I tak, żeby to zrobić, potrzebujesz chwili oddechu na przemyślenia i oczyszczenie umysłu. Ok, druga karta. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. To też jest taki moment w Twoim procesie łączenia się z Twoją intuicją, pogłębiania tej więzi, dlatego potrzebujesz się zrelaksować, mieć czas dla siebie. Jeśli nie teraz, w te 24 godziny, to w jak najszybszej przyszłości. Wszechświat mówi, że to jest dobry czas na pracę z energią intuicji, na połączenie się z Twoją intuicją. I kochani, zapraszam na moje dwie medytacje. Pierwsza pomoże Ci właśnie głębiej połączyć się z Twoją intuicją i zharmonizuje Twoją czakrę trzeciego oka. Druga medytacja pomoże Ci, jeśli doświadczasz gonitwy myśli, nie możesz się zrelaksować, zatrzymać, wszystko to goni, to ta medytacja Ci pomoże. Żeby przejść do jednej z nich, kliknij w odpowiedni link na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.